Czy myślał pan o powrocie do Idź Pod Prąd? Nie, nie myślałem. Uważam, że tam co już można było zrobić, to zostało zrobione i w zasadzie nie miałbym niczego do zaproponowania. Mnie takie akurat działalność o charakterze ściśle religijnym no niespecjalnie pociąga. Natomiast myślę, że to takie teraz osłabienie tej, tego środowiska polityczne, taki rozkrok pewien ideowy, to jest też utrata szansy na odegranie, odegranie jakiejkolwiek roli, no bo tam przy kolejnych wyborach bojkotowanie wyborów, czy tam nawet część działaczy namawiało do głosowania na Platformę, to jest poniżej pewnego już potencjału zdrowego rozsądku, także nie chciałbym mieć z tym nic wspólnego. Jeżeli miałbym po prostu być komentatorem takim, no to też ja nie widzę konieczności, żeby w zasadzie dwa razy wchodzić do tej samej rzeki. Jak się stało, tak się stało. Kropka, temat zamknięty. Czy ma pan jakieś kontakty z panem Chojeckim? No, no nie. Jakiś czas temu w sądzie zeznawał w charakterze świadka pan Paweł Chojecki i nie widzieliśmy się więcej.